No to mamy, słuchajcie, nauczkę. Jak jest piasek dookoła, to nie zawracamy, tylko cofamy po śladach. Droga zazwyczaj jest w miarę twarda. Więc jedziemy na górę i tam zrobimy biwaczek. A w planach był biwaczek właśnie tu, gdzie, się, gdzie żeśmy się zakopali.
Skręć w prawo.
W zasadzie można było poczekać do rana i rano zacząć walkę. Piasek byłby mniej sypki, bardziej twardy, zbity przez e, nocną wilgoć. No ale byłoby jakieś ryzyko, że się spóźnimy na samolot, bo jutro Łukasz wylatuje. A tak, na spokojnie. Mam nadzieję, że teraz nie udupimy. O tak?
No.
I tutaj sobie chyba zostaniemy. A do morza mamy, nie wiem ile, <laughs> zaraz sprawdzę. Rzut beretem. No ale kilometr, słuchajcie, kilometr mamy do plaży. Fajny spacer będzie.
Z przodu, tak?
Tak, raczej do przodu. Dobra, wjeżdżamy na najazdy i obiad. Zostawiamy, słuchajcie, na chwilę nasz obóz. Ja wziąłem sapereczkę składaną fajną. Łukasz wziął trapy. I idziemy ratować Dacię Logana. Czy tam innego? Chyba tak, chyba Dacia Logan. W każdym razie miejscowy. Ciekawe jak wkleił. Zaraz zobaczymy. Zobaczcie, tutaj narozrabiali. Próbowaliśmy zawrócić, nie udało się. Za ciężkie auto. Jak widać po bieżnikach czteronapędówki zawracają tu bez problemu. No i są na pewno z tysiąc pięćset kilogramów lżejsze, a tysiąc to minimum. A idziemy zobaczyć, co tutaj się wydarzyło. A, widzieliśmy już ten samochód wracając z wydm. Krążył sobie tutaj. Natomiast wtedy jeszcze jeździł. No to powiem, powiem wam, że gościu wkleił w miejscu, gdzie myśmy z Łukaszem rozmawiali, że tu jest fajna taka przecinka, bardzo twarda. A tu już jest mega, mega miękko. Więc chyba trzeba będzie do tyłu. Bez szans do przodu. I w tej pięknej scenerii będziemy pomagać. No, do tyłu, do tyłu, do tyłu.
Poszło bez problemów. No problem, my friend. <laughs> Jeszcze koleś jeszcze poprosił, żeby go poasekurować, jak będzie wracał. Mamy nadzieję, że już nie wklei. Oj, chyba nie ogarnia do końca. Będzie musiał wracać tak, jak myśmy planowali jechać. Do zachodu słońca jeszcze z pół godzinki. Ale i tak odważny był, dojechał dalej niż my, nie? <laughs> Ta, nie no, trochę. Myślę, że waży trzy razy mniej. <laughs> Chodź tam zanim pójdziemy, bo może wklei. Poszło idealnie, takie trapki w takim aucie, nie?
A to ta droga, o której mówiłeś, że można było jechać jeszcze.
Tak, tak, dokładnie. A czy nie, ja mówiłem, że tylko tu wjechać i zaparkować. Na tym twardym. No gdzie jechać, co ty? Za bardzo nie jesteśmy w stanie się dogadać, ale kolega chyba boi się, że nie podjedzie tu pod tą górkę. No, może być ciężko. Yeah, it's uh, one, one moment. No, no. Co on robi? Nie, nie, nie. No, ale się, żeby się rozpędził, kurde. On za wolno to robi, no ale dobra, może pójdzie, lekki jest. Co, ty już się kopie, widzisz? Nie, czy nie, z drugiej strony to też jest metoda.
Jest. Zaraz zobaczymy ile. Oj, tak jeszcze dużo było.
Jak tam? Ile?
jeden, jeden, trzy.
Ale poszedł, no. Jak przecina.
Dwa. Strzeliło.
No trochę dzisiaj było adventure'a.
Było, było. <laughs> Działo się. Dobra. No myśmy dali dupy, bo jakbyśmy spuścili powietrze, to zaoszczędzilibyśmy sobie dziesięć minut czasu i pewnie zniszczonych trap, tak myślę.
<laughs> No w sumie, no.
Aczkolwiek no my ważymy na, myślę, że ponad cztery tony, jak mamy pełen zbiornik, więc grubo.
Trzeba było wodę spuszczać, powietrze. Nie wiadomo co jeszcze.
No, ale jest dobrze. Jest okej, ważne, że wszyscy yy, śpią dzisiaj tam, gdzie chcieli.